Ten cały spektakl, który toczy się wokół Wałbrzycha, jest po prostu na tyle przerażający, że ja uważam, że trzeba go przerwać jak najszybciej. Trzeba przywrócić wiarę mieszkańcom w demokrację i trzeba przywrócić dobry wizerunek Wałbrzycha.
Kosmici absolutnie niezwiązani z tym miastem zaproponowali referendum. To po prostu propozycja szkodników, wrogów tego miasta. Jego możliwości rozwoju. I no, załóżmy teoretycznie, w co nie, bo nie wierzę, że się uda to referendum. I chciałbym widzieć po prostu twarze tych schizofreników po prostu sytuacyjnych.
Domagamy się także zablokowania nowych inwestycji tej firmy w Wałbrzychu. Precz z Mobrukiem! Precz z Mobrukiem! Precz z Mobrukiem!
Tak, szanowni państwo, oczywiście precz z Mobrukiem. Dzisiaj funkcjonowanie tego zakładu sprowadza się do tego. Ktoś zarabia tu miliony. Ta firma zarabia tu miliony, ale ktoś inny umrze przez to na raka.
W imieniu pana prezydenta zapraszam do spotkania. Chcielibyśmy merytorycznie porozmawiać o tym problemie, jak rozwiązać sprawę Mobruku, pozbyć się tej firmy z terenu miasta. Jeszcze raz zapraszam.
A my robimy wszystko, aby takie wysypisko nie funkcjonowało, ale robimy to zgodnie z prawem, dlatego że to jest legalnie działający przedsiębiorca, który uzyskał zgodę na prowadzenie tego typu działalności i pozaprawne metody wymuszenia na nim zamknięcia funkcjonowania mogą narazić gminę na kilkudziesięciomilionowe odszkodowania. Natomiast działania, które zostały podjęte, zmierzają w dobrym kierunku. Po naszych prośbach o kontrolę, o sprawdzenie stanu prawnego, marszałek województwa dolnośląskiego zmienił pozwolenie zintegrowane i zmienił instrukcję składowiskową, uchylił instrukcję składowiskową i narzucił warunki ograniczenia o połowę ilości składowanych odpadów, a więc to są już bardzo konkretne działania i konkretne skutki i efekty.
Bardzo łatwo jest ograniczyć funkcjonowanie Mobruku i można to było zrobić już dawno temu, ponieważ do tego zakładu prowadzi jedna osiedlowa dróżka, ulica Małopolska. I wystarczyłoby, że podległy samorządowi, bo przecież jest to gminna droga, droga miejska, zarząd dróg wprowadzi tam ograniczenie tonażu. Władze miejskie mogły to zrobić dawno temu i mogą zrobić to dzisiaj. Nie ma żadnego problemu. Nie ma żadnego problemu w tym, żeby zbadać tam hałas, ponieważ każdy tir emituje hałas na poziomie 80 decybeli.
Nie ma żadnego powodu, żeby tego płonącego co chwilę składowiska nie obstawić w kilku miejscach miernikami do badania skażenia. Taki pomiar byłby podstawą do wystąpienia w stosunku do tej firmy z pozwem zbiorowym. To jest firma giełdowa, ją można przewrócić natychmiast takim jednym pozwem o kilkadziesiąt milionów złotych, a przecież nikt nie powie, że taki pożar nie powoduje potwornej ilości emitowanych w powietrze rakotwórczych substancji. To samorząd miejski powinien być liderem, tym, który złoży w imieniu mieszkańców ten pozew właśnie przeciwko tej firmie. Ta firma chce tu inwestować, to jest zgodne z jej strategią, bo się świetnie tu czuje. Dlatego się świetnie tu czuje, że państwo wykazujecie tak nieprawdopodobną pobłażliwość dla nich. To, co się tutaj dzieje w Wałbrzychu, jest nieprawdopodobnym skandalem.
Pan tutaj twierdzi, że są przekroczone wszelkie normy hałasu, zanieczyszczeń. Ja jednak wierzę instytucjom, które są do tego uprawnione, które mają do tego sprzęt, które mają odpowiednie certyfikaty i które to robią. Ja jako gospodarz miasta i osoba odpowiedzialna za to nie mogę narazić gminy na to kilkudziesięciomilionowe odszkodowanie. Wolę to robić zgodnie z prawem, wolę to robić skutecznie, tak żeby to wysypisko wyeliminować z krajobrazu Wałbrzycha.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, przedstawiam projekt uchwały dotyczącej sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru w rejonie ulicy Świętego Józefa Marcelego Koseckiego. W uzasadnieniu opisane jest, jakie są uwarunkowania wynikające ze studium, czyli z tego dokumentu, który jest dokumentem kierunkowym dla miasta Wałbrzycha. Proponowane przeznaczenie terenu objętego planem jest właśnie zgodne z ustaleniami studium, co jest podstawowym elementem wynikającym z ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym. Na mapach zaznaczyliśmy granice tego terenu i także zdjęcia satelitarne pokazują ten teren, na którym będzie plan realizowany, projekt i potem poddany Radzie do przyjęcia. Uprzejmie proszę o przyjęcie takiego projektu uchwały.
Dziękuję bardzo. Komisja Gospodarki Miejskiej pozytywnie zaopiniowała ten projekt uchwały. Czy są pytania? Czy są pytania?
Czy są pytania? Czy są pytania? Czy są pytania?
Teren, na którym będzie realizowany projekt miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru pokopalnianego w rejonie ulicy Stanisława Moniuszki. Tu widać zdjęcie satelitarne. To jest centrum tego planu, który będzie przygotowywany. I tu również zgodnie z zapisami studium uwarunkowań kierunków zagospodarowania przestrzennego miasta Wałbrzycha określone są kierunki, jakie należy na tych terenach realizować. A są to tereny sportowo-rekreacyjne, tereny ogrodów działkowych zabudowy jednorodzinnej oraz na zieleń miejską z możliwością zalesienia. I w tym kierunku będzie szedł projekt miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, który przedstawiony będzie Radzie. Uprzejmie proszę o przyjęcie takiego projektu uchwały.
Czy są pytania?
Czy są pytania? Czy są pytania? Czy są pytania?
I w tym kierunku będzie szedł projekt miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Przeznaczenie terenu objętego planem jest właśnie zgodne z ustaleniami studium, co jest podstawowym elementem wynikającym z ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym.
Zgody na te inwestycje nie ma do dzisiaj, więc nie mówmy o tym, że tam cokolwiek się dzieje. Szanowni Państwo, no albo uznajecie to, co mówimy za prawdę, albo uważacie, że nie.